Witam ponownie. Naszej maseczki ciąg dalszy. Jak widzimy, już maseczkę mamy praktycznie skończoną. Jeszcze nam kawałeczek tylko brakuje. Tutaj musimy dorobić teraz te nasze 5 rzędów bez dobierania oczka i bez spuszczania, co żeśmy tą część zaczynali robić właśnie od łańcuszka i 5 rzędów żeśmy robili oczek ścisłych, po 15 oczek ścisłych. Teraz będziemy tu robić te 5 rzędów. Doszłam do 15 oczek i teraz będę przerabiała 5 razy, właśnie 5 rzędów po 15 oczek. Ja już mam 5 razy przerobione, więc teraz pozostaje nam zrobić pętelki na uszy. Trzeba sobie zmierzyć mniej więcej jaką długość. Mi wyszło po zmierzeniu, że potrzebuję około 35 oczek łańcuszka, bo będziemy robić łańcuszkiem z łańcuszka pętelki na uszy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 i 35. Mam mój łańcuszek, 35 oczek i teraz mocuję go z drugiej strony naszej maseczki. Czyli tak jak żeśmy tutaj robili 15 oczek, oprócz tego zrobiłam teraz 35 oczek łańcuszka i mocuję po przeciwnej stronie, jak był zaczęty łańcuszek. Tu się wbijamy w oczko I łączymy sobie. Jeszcze raz sobie tutaj, żeby to ładnie wyglądało, przerobię. O, wbiłam się tu obok w oczko teraz. I jeszcze dwa razy mamy przerobione. Jak chcemy taki cienki, to pozostawiamy. Ja myślę, że jeszcze sobie zrobię raz. I taki sam sposób sobie zrobię z drugiej strony. Łańcuszek, też będzie 35 oczek łańcuszka. I ja sobie zrobię taki łańcuszek podwójny, żeby on nie był taki cieniutki całkiem. I tak oto wyszła nam pełna maseczka z obydwoma uszami. W taki sposób wygląda. Ja jeszcze, tak jak przedtem pokazywałam, przygotowałam sobie materiał, który sobie wszyję do środka. Ja go sobie już tutaj zszyłam. Nie widać tego, bo to jest białą nitką zszyte. Tu go mam zszytego, więc mam już o taki dzióbek pasujący do mojej maseczki. Więc jak włożę tu do środka i wszyję, będę miała taką wkładkę, że nie będę twarzą bezpośrednio dotykała włóczki. Także to sobie teraz wszyję, tak po brzegach tylko. Tu sobie zostawię i to tak można sobie zostawić nawet troszeczkę więcej, albo tutaj sobie troszeczkę bardziej tu z brzegu, tu sobie bardziej troszeczkę wyciąć. Z tego względu, że jak jest cieńszy materiał, możemy coś sobie podłożyć pod spód. Jakąś właśnie taką warstwę chroniącą. Ale że ja mam dość gruby ten materiał, taki nieprzepuszczalny za bardzo płynów wody, więc mi wystarczy sam materiał i sobie tylko u góry przyszyję i na dole, a mimo wszystko boki sobie zostawię wolne.